Hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Bardzo długo się męczyłem, więc jest w luj późno, więc będę zaraz w kimę iść po prostu. To z waszej perspektywy jest 18 oczywiście. Ale chyba, że oglądacie też późno. Ale no. Zegar Wolskiego zrobiony, jedziemy dalej. No i co, w sumie zaraz w tym odcinku powinniśmy przegonić tą datę, na której skończyliśmy poprzednio. O, do anarchistów nie można. Okej. Już zapomniałem o tym. No bo bardzo dawno nie grałem na tym podstawce. Znaczy no, bądźmy szczerzy, to jest podstawka plus mod dla Polski. Dobra, dla Polski, Ekwadoru, troszkę USA i... Gdzie jeszcze tam było? O, anarchiści też padli. Długo im to nie zajęło. O, tutaj, Krysik. Akurat ciężarówek więcej jak najbardziej się przyda. O, możemy konwoje klepać. Super. Klepmy je w nieskończoność. Od Francji weźmy. Lol. Co my mieliśmy dalej robić? Między morze albo sojusz z Niemcami. Dobra, to będzie akurat proste, ale może jak w sumie zapomniałem w ogóle kliknąć, marnujemy czas, a tu powinniśmy postawić na NATO. Dobra, czas w wojsko iść. Jakie my mamy w ogóle minusy? Bo na pewno mamy minusy jakieś. To jest fajne. Legalizacja komunizmu. Że zmniejsza się ten komunizm, to dobrze. Dobra, zacznijmy badać czołgi średnie i lecimy dalej. No i bardzo mi się nie podoba w sumie, że jesteśmy tacy słabi. Ale no, może ogarniemy. Dałoby się też w sumie ogarnąć sygnalizacyjne ciężarówki. Oczywiście sygnalizacyjne, ale one ciężarówek potrzebują, co nie? Ogólnie to pomysł bardzo prosty, wrzucić tyle rzeczy, ile się nada teraz nam. Ale tak. Czekajcie, co my tu mamy, żeby nie schrzanić tego?
Yeah. Dobra, weźmy lewego. Tego kogo możemy? Magik, kurde, zapomniałem o nim. To chyba weźmiemy Guslika i... No, tak, zrobimy może Suchodolskiego, Guslika i kogo jeszcze? Kogoś jeszcze weźmiemy. Wow, masowa produkcja czołgów jest super. Kurde, chyba że nie zrobiłem ten sam błąd, czyli dopiero teraz... A tak, no w sumie, czy szybkość armii? To jest pytanie. Tutaj mamy <clears throat> atak. Teraz tak, ten może mieć morale. No dobra, ten może nie. To jest świetne. Też jest dobre. Wodzu, prowadź nas na Kowno. Na Berlin. Tak, na Berlin. Dobra. Machniemy też to. Nie ma chyba nic nowego. Nie, nie ma nic nowego, dobra. No to znaczy to tylko jedno, że bierzemy starą, dobrą, sprawdzoną rzecz. Profesjonalny korpus oficerski. Potem coś tu może dorzucimy. Dobra. Z Madagaskarem może jeszcze poczekamy, zaczniemy budowę fortów robić. To w sumie serio powinniśmy robić już forty. Żeby Niemców wykrwawić najpierw. Zabunkrujemy całą okolicę. Dobra, to już wygląda bardzo komicznie, dlatego tak zrobiłem. Anyway, trzeba Guslika wrzucić. Nie mamy pancerniaków. No i właśnie, nie mamy pancerniaków jeszcze. Kawalerię? Nie. O. Ekwador kaput? Serio? Przegrał Cejrowski? No, trudno. Dobra, co my tam mamy? A, budowa na Pomorzu fortów, jak najbardziej, żeby nam korytarza nie zajęli. Właśnie, tu można by odpalić taki bonus. To nie. O, to. Kurde, artyleria korci masowa. Ale czołgi możemy zrobić też, bo w sumie... No i właśnie, potem zrobimy czołgi. Tak na zmianę będziemy robić. W sensie teraz zrobimy te zmotoryzowane, bo ciężarówek potrzebujemy w sumie. O, dawało koszt produkcji mniejszy. Super, tego skończyliśmy. Rób już tego.
Dobra, do lewego. Prawy do lewego. Ojoj, może i Zaldzie jest nasze, ale... Nie fajnie, nie fajnie się stało do końca. Okej, okej. Klep to szybko. To trochę wyprzedza czasy. Dobra, róbmy to. Trzeba to jakoś dobrze rozplanować, bo wtedy miałem jakiś plan, teraz autentycznie nie pamiętam tego planu. Bardziej jestem zaangażowany w to, czy w ogóle, wiecie, komputer będzie działał, czy wszystko będzie spoko. Nawet zapominam mówić, bo sprawdzam po prostu, czy wszystko z nagrywaniem jest ok, no bo to jest dopiero drugi odcinek, który nagrywam, a po pierwszym bardzo długo grzebałem w ustawieniach, żeby naprawić, bo mi się bardzo nie podobała jakość głosu i nagrania. Poprawiłem trochę, ale no przynajmniej dla mnie było to słyszalne, że poprawiłem, <laughs> ale zobaczymy, czy w ogóle to różnicę zauważycie. No ale się postarać starałem, żeby było w porządku. Mówię, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie szpitale polowe klepnijmy. Może się wstrzymamy i dokończymy forty. Potem porobimy trochę polityki. Myślę właśnie, czy Międzymorze nie byłoby dobrze zrobić jeszcze póki... Nie no, Międzymorze zrobimy. Jak znam życie, to... Bo Polska staje się tu wasalem? Czy nie? Dobra, machniemy sobie granicę na Odrze. Dobra, forciki porobione. W sumie gospodarkę powinienem klepnąć jeszcze. A, dobra, to były fabryczki dodatkowe. Klepiemy fabryczki najpierw. To nie ma co. No właśnie, kurde, zaraz nas atakują. Za pół roku. O, powiedzmy za rok. To. To. I tyle w sumie. Klepnijmy chociaż jedną. Albo lepiej. Co ja będę kombinować? Brum, brum, czołgi mamy. 5 dywizji pancernych. Trzeba więcej ich teraz. <laughs> Trzeba ich teraz więcej.
Dobra, żeby było też dobrze, trzeba poogarniać takie rzeczy jak właśnie no. To jest dobre. To nie. Właśnie, a gdzie jest syn króla i dlaczego go tu nie mam? Czy to był... To jest? To był ten syn króla z nieprawego łoża, czy coś tam. Boże, kibel dali dla ruskich. Tak, to jest prawdziwe. Dobra, machnijmy sobie stabilność, a kolejne będzie to poparcie wojny. Ale jeśli go nie było tam, to gdzie on był? Nie no, to musiał być, no bo nie ma nigdzie indziej, no. Niech zgadnę. Manpower? Manpower. Okej. Trzeba pobór podnieść. I to zaraz. Gospodarka wojenna to swoją drogą. Armia ochotnicza. Czy pobór się zmienia? Jak będzie w okopie, to może nie to. Co to dawało? A, to. Zobaczmy. O, antykomunizm. Międzymorze antykomunizm. Prywatna armia. Prywatna armia 1900. <laughs> Tak. Dobra, jestem za. Niech tylko się dokończy to, co tam robimy. Co my robimy? A, gospodarka. Surowce można na razie olać. Trudno. Wprowadzamy je z zagranicy, będzie dobrze. Więcej fabryk i tyle. O, hańba. Dobrze, że ta płyta jest <laughs> nieclaimowa jeszcze. Właśnie, czy tu mamy coś dodane ciekawego? Nie. To są te podstawowe rzeczy, dobra. Robimy tak, żeby zając miał chociaż dwie dywizje. Albo dobra, bo w sumie jeden czort i tak obie trafił do niego. Tak zrobimy. Dobra. A to na spokojnie. Myślałem, że mamy mniejszy wzrost, a jednak nie. Dobra, trzeba pokombinować z tym zaraz jeszcze. Ale zanim lotnictwo, to więcej rurkowców. Więcej fabryczek.
Przydałoby się na ruskich w sumie też szykować. Wschodnia granica jest bardzo olana przeze mnie. Nie bez powodu w sumie, ale trzeba by zacząć coś tam kombinować. A, właśnie.
Polski, Polski, Madagaskar.
Dobra, tak zrobimy. No i tutaj trzeba też zrobić. Nie wiem, czemu tutaj się trójka zrobiła. I tutaj też w sumie. Aj, halo. A, bo może tu było po prostu, ja nie ulepszałem, nie wiem już sam. Dobra, będzie dobrze. Wszędzie czwórki, wszędzie czwórki. No to na czwórce to wiecie, to easy. Czy zobaczmy, co tam w ogóle na świecie słychać. Dwie Kanady to nie jedna. Wiem, czego zapomnieliśmy w ogóle tego. Przecież działo potrzebuje czołg każdy. Aj, Wloczu, Wloczu. Dobra, na razie na lightach pojedziemy. Ile tam ma w ogóle? A, nie wybraliśmy jeszcze doktrynki w ogóle. Ojoj. Brytole nas gwarantują. Dobrze. I niedobrze. Rzucimy jego i na razie tyle. Dobra, ale powinno się nam udać jeszcze czołgi chociaż wystawić, zanim wojna będzie. Chyba. Chyba, że nie. Geralt z Rivii, czołgista. Czy ktoś ma traita do czołgów w ogóle? <clears throat> Bo tego nie sprawdziłem w sumie. A wypadałoby. O, w ogóle tu ktoś doszedł nam. Czołgistów Polska ma brak. A może mamy też lepszych generałów w sumie, bo tak na szybko było dawane. Dobra, od niego to nie mamy lepszego. Dobra, zamiast Geralda z Rivii damy zająca, mi się wydaje. Niech czołgami sobie pojeździ. Gdzie jest zając? Tam na dole gdzieś. O! A tutaj damy tego od piechoty.
Bo mamy kogoś lepszego niż zająca? Nie. Ewidentnie nie. Kto ma najlepszy atak? Geralt. Nie. Wiecie, to tak. No, sorry zając. Nie. Po prostu zając jest słaby. Tutaj przynajmniej w tym modzie. Znowu brakuje surowców gdzieś. Stali. Ile Stalin dał? Stali. Dobra. Ile mamy fabryczek w ogóle? 49. Dobra, nie jest tak źle. Pracujących mamy też dużo. To w ogóle usuń. Wydawało mi się, że gdzieś tu jeszcze było, że machnąłem się o jedno, ale jednak nie. Co? Dorzućmy. To będzie bolało. Szpital polowy. Sygnalizacyjną. Tutaj zrobimy chyba to samo. Tylko wsparcie, w sensie, że wsparcie artylerii dorzucimy. A, no i w sumie tyle, bo czekamy jeszcze na resztę.
Tak jest!
Wszyscy agresja w ogóle. Maksymalna. Teraz przydałoby się wyznaczyć część dywizji w sumie. Na granicy ze Słowacją. Nice. Machnijmy Międzymorze. Bo nie, w sumie czeka jeszcze z tym Międzymorzem. Może też do aliantów wezmą, a wtedy możemy chwilę poczekać. W ogóle to się bypassuje. Nie spełniasz wymaga. Dobra, nie, zróbmy. Międzymorze, żeby robić własny sojusz. Kogo my tam możemy w ogóle zaprosić? Czemu ich tak daleko? Powinniśmy ich w miarę szybko zapraszać. Polak, Węgier, dwa bratanki to zaraz zrobimy. <clears throat> Będzie ciekawe w sumie. A no i propagandę antykomunistyczną. Ale to potem. Chociaż... No dajesz, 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 chłopie.
Super, i teraz tak. No daj mi Węgrów. To będzie najszybsze i najlepsze. Potem dorzucimy celem życia. Mam nadzieję, że Orban tu nie wskoczy. Wait, co? Etiopia powstała znowu? To jest... A, ona na uchodźstwie jest wciąż. LOL. Unlimited kapitulacja. Aha, raczej... A, widzę, co się stało. Dalmacja. Miało być historycznie, a widzę, że jest niehistorycznie. I tak mocno. Jeszcze Włochy już dołączyły do sojuszu. Oj, mi się to nie podoba. Oj, to też mi się nie podoba. <laughs> Dobra, robimy te forty jednak. Kogo by zaprosić? Jeszcze Rumunów. No, Rumunów byłoby najlepiej. Ej, serio, Rumunów, bo Jugosławia będzie nam ten.
Ornaty, na krucjaty, kadzidła, na husarskie skrzydła, odpuszczenie grzechów za szczęk.
No tak, zniknęłoby Brutole.
Zabirety, opłatek,
Jakie tam mieliśmy wymagania odnośnie Międzymorza?
na husarskie skrzydła,
Nie pamiętam już.
za szczęk.
Rumunia. Zapraszamy. Tam potem się dogada odnośnie jak dzielimy ich. Węgrom pewnie bym oddał historycznie Transylwanię Północną. Właśnie, jak tu jest? A, Królewiec zalicza się do Polski Zachodniej, super. Ej, dajesz, kraje bałtyckie jeszcze dajecie. Memel sobie Litwini odzyskacie. Wielkie Międzymorze. Kult Korwina. Anarchomonarchizm. Panie Niemiec, pan poczeka. Chłopaków tu muszę zawołać. Teraz, żeby nie jebnąć się. O, znajomy królika jest reformatorem lotnictwa. I tu się chociaż przyda. Okej, Małysz jest lepszy.
Ale zanim któregokolwiek wybiorę, to myślę, że w tym momencie będzie można zakończyć odcinek. A ja... Albo dobra, dajmy do wybuchu wojny. Do wybuchu wojny. Tak, tak. W międzyczasie dwójkę można klepnąć, bo zapomniałem. Jak to ja. Po co nam dwójeczka? Po co nam wywiad? Dobra, machnijmy te czołgi. I tu można też dać... Co? W sumie najlepsze to byłoby to. Tak dla nas. Ile tam mamy czasu? 9 dni. O, super, że ten zrobił się. Zwiat. Właśnie, możemy gdzieś coś dorzucić, jak na przykład tutaj saperów. Super. A jakbym dorzucił tutaj czołgi, to czy właśnie wtedy będzie problem taki duży? Będzie duży, duży problem. Nie kombinujemy z większą ilością czołgów, jeśli chodzi o ten. Tutaj gdyby przydało się przebudować. Dobra, dorzućmy tu artę, żeby chociaż oni mieli. Ciup. Też dorzućmy tak, tych i tych. Out. Out. Jakoś tak zrobimy. Oczywiście ich wszystkich wrzucamy tutaj. Zrobimy coś takiego. I dzięki temu ten czołg można przerzucić tutaj i wszystko będzie pokryte. To chyba nawet na czas. Dobra, teraz tak. Teraz nam wypowiedzą wojnę, ale powinniśmy zdążyć. Śląsk albo wojna, co? Dobra, przygotowania do wojny widzę pominięte, niedobrze. Oj, tu mieliśmy tyle fabryczek. Teraz zauważyłem dopiero. Tak to jest jak... A no trudno.
Gdybym wiedział, to bym w odwrotnej kolejności to zrobił. Ale dobra, widzimy się w kolejnych odcinkach, myślę, już wkrótce, bo na razie to trzeba kończyć i ogarnąć w ogóle to, co nam się tutaj wszystko dzieje. Machnijmy też to, żeby szybciej czołgi robić. Chociaż zaraz, nie mieliśmy zrobić... Nie, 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 żeby się nie wkopać z ruskimi, to weźmy tą komunizm, usuńmy. No. I to będzie o wiele lepsze. Dobra. I widzę, że nawet jakoś tam idzie. Tak więc do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Przypominam jeszcze raz o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu. A, przypomnę też o tym, że otworzyłem w ogóle wsparcie, więc można wspierać. Jak chcecie w ogóle zobaczyć, jak się wyświetla wasz nick, że wspieracie, tak w sensie, że w tym momencie wsparliście, to polecam na streamkach rozpocząć wspieranie. No bo wtedy wszyscy zobaczą. Jest zapis streamka zawsze publiczny, że no, że widać. Więc tyle. Hejo.